Cześć, z tej strony Julka Żugaj i zapraszamy do obejrzenia specjalnego świątecznego odcinka.
I Patryczon. Julia, bardzo się cieszę, że znalazłaś czas bezpośrednio przed świętami i udało nam się jeszcze spotkać.
Ja też się bardzo cieszę.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję i w związku z tym, że to jest świąteczny, specjalny odcinek, zamówiłem dla Ciebie nawet śnieg.
No właśnie, ja się tak bardzo cieszę, że spadł ten śnieg. Mam nadzieję, że się utrzyma jeszcze do Wigilii, bo ja już nie pamiętam.
Która już dosłownie lada moment, więc myślę, że się utrzyma.
Tak, tak.
Mamy, mamy taką nadzieję. W każdym razie mamy śnieg, mamy święta, więc chciałem Ciebie spytać, z czym Tobie kojarzą się święta?
Boziu, mi się kojarzą w ogóle bardzo rodzinnie zawsze święta i ja zawsze staram się na te święta przyjechać dosyć wcześnie do domu rodzinnego, żeby uczestniczyć w tych, w tych wszystkich takich e, właśnie tradycjach.
Mhm.
Zawsze ozdabiamy z moją siostrą pierniki, e, ustroimy choinkę dzień, dwa dni przed Wigilią, a najbardziej lubię pakowanie prezentów. Jak siedzę razem z moją mamą i z siostrą i pakujemy te wszystkie prezenty, e, to jest taki czas właśnie, na który czekam przez cały rok.
A wiesz, że to jest praktycznie taka rzecz, której większość nie lubi, pakowanie prezentów i albo oddają w galeriach do tych pań, co są w punktach pakowaniu prezentów, albo po prostu w y, jakieś torby prezentowe, żeby było szybciej i łatwiej.
Nie, to ja uwielbiam. Moja mama właśnie jest bardzo freakiem takim, ona kupuje te wszystkie takie pierdółki do prezentów, jakieś ozdóbki, naklejki.
To ja bym się dogadał z twoją mamą, bo ja też ewidentnie.
Tak, tak, ona, ona bardzo to lubi, ona to umie robić. Ja mam takie mniejsze zdolności <laughs> manualne, więc ja po prostu tam pomagam, no ale niektóre prezenty właśnie dla mamy czy dla siostry muszę gdzieś tam sobie sama poradzić, więc y, staram się jak mogę, ale moja mama jednak jest w tym najlepsza.
A powiedz, jak w kuchni, pomagasz mamie, czy raczej to mama gotuje, a ty się zajmujesz innymi sprawami domowymi?
Babcia gotuje.
Babcia.
Tak, babcia gotuje, babcia się tym zajmuje. Yy, mamy kilka takich rzeczy, które robimy wspólnie. Zawsze krokiety. To jest coś, co robimy wspólnie, wiesz, są takie stacje.
Mhm.
Mama e, piecze naleśniki, e, ja tam pakuję mięso, babcia obtacza w jajku, a moja siostra w mące e, tam.
Czyli taśmowo to wszystko idzie, taśmowo, produkcja jest duża.
Tak, tak, to... To, to krokiety tak, przy pierogach wycinamy, ale później to już jest proces, którego nie można po prostu przeszkadzać nikomu.
Mhm. Mhm.
Jak robimy sałatkę jarzynową, to też staramy się pomóc babci kroić warzywa, ale ona raczej mm, większość rzeczy lubi robić sama.
No tak, no tradycyjnie, dokładnie, receptury, rozumiem, żeby nie było zamieszania w kuchni.
Żeby jej nie przeszkadzać, <laughs> tak. Tak, dokładnie.
Za dużego, bo i tak zazwyczaj jest, wszyscy wiemy, że zazwyczaj jest.
No, ale u mnie właśnie święta e, są bardzo przyjemne, bo wiem, że w niektórych rodzinach, zwłaszcza teraz, to jest taki bardzo nerwowy czas, kiedy trzeba się po prostu przygotować jak najlepiej do świąt, a u mnie są takie właśnie bardzo rodzinne, bardzo fajne. Ja te przygotowania lubię najbardziej, bo znowuż w mojej rodzinie nie obchodzi się tak bardzo hucznie pierwszego i drugiego dnia świąt. To są bardziej już takie, że po prostu siedzimy, odpoczywamy, jemy to, co się przygotowaliśmy.
Aha. Telewizja, jedzonko, ale to w sumie u mnie jest podobnie też, że się raczej siedzi, raczej nie odwiedzamy nikogo, tylko siedzimy w swoim gronie już, ja z rodzicami, więc zazwyczaj po prostu tak spokojnie spędzamy.
Tak, tak. Tak, tak. Tak, u nas dużo ważniejsze właśnie są te przygotowania, dlatego staram się tak e, dosyć wcześnie wyrwać z Warszawy i jechać tam już pomagać.
A powiedz mi, jeżeli święta są dla ciebie takie ważne, takie tradycyjne, to czy jest takie wspomnienie z dzieciństwa, świąteczne, które jak myślisz o Bożym Narodzeniu, to to jest właśnie to?
Tak, mam e, kilka takich wspomnień, a raczej to chyba nie są wspomnienia, tylko obejrzałam to na e, filmach z mojego dzieciństwa.
Musisz to rozwinąć, <laughs> musisz to rozwinąć.
Tak, bo y, mój tata, czy tam mama, no nie wiem, ktoś, ktoś z rodziny kupił taką kamerę, jak byłam mała i dużo mam filmów właśnie z mojego dzieciństwa i to, to jest w ogóle mój ulubiony film do oglądania.
Mhm. Zazdroszczę ci tego, ja nie mam prawie żadnych.
No ja właśnie bardzo lubię te filmy i mam takie dwa wspomnienia, jak byłam u moich e, dziadków. Jeden jest taki, jak była jakaś, nie wiem, fasolka czy jakieś coś przygotowane. I ja byłam e, bardzo mała i chciałam to zjeść i mój dziadek mówił mi, że to jest gorące i mówił, że jest si.
Aha.
Że si, gorące. I ja jako taka mała mówię, nie, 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 si, si, si. I to jest takie śmieszne, to jest to taki mm, właśnie moment, y, kiedy ja jestem ubrana w taki strój Mikołaja i mówię, chodzę i po prostu wszystkim opowiadam, że to jest si.
Mhm.
E, to to. I jeszcze mam drugie takie właśnie, które też jest na nagraniu, jak y, moja e, ciocia przyjechała z Włoch, a wtedy ona takich dużo prezentów przywoziła.
No i w ogóle ciocia z zagranicy, no.
Tak, tak. I przyjechała i mi taką dużą lalę przywiozła i ja w ogóle rzuciłam tą lalę w kąt i się bawiłam kartonem tej lalki.
Uhu.
I tak właśnie chodziłam z tym kartonem po przedpokoju.
Zdjęcia, opisy z tyłu.
Tak, tak. I to, to było to, czym się zajęłam i to też jest bardzo takie e, śmieszne nagranie i jak tylko myślę o świętach i o takich wspomnieniach związanych z moim dzieciństwem, to te, te dwa obrazy od razu mam przed oczami.
Powiedziałaś o jednym, o jednym prezencie, a czy jest jeszcze jakiś taki prezent, który jest taki legendarny dla ciebie? Albo niekoniecznie najlepszy, ale na przykład najbardziej, najwięcej dla ciebie znaczy?
Ja w ogóle z moją rodziną staramy się nie mówić, co chcemy na święta. Wiadomo, jak ktoś ma tam jakieś specjalne życzenie, to tam szepnie po prostu, o, jakby ktoś się zastanawiał, co mi kupić, to jest to. Ale tak to ogólnie staramy się robić sobie niespodzianki, że nie wiemy, co wzajemnie sobie kupujemy, tak żeby sprawdzić, na ile się znamy, na ile nam się spodoba, więc głównie to są bardziej takie praktyczne rzeczy, E, takie typu, wiesz, jakieś sprzęty, suszarka, prostownica, raczej takich e, symbolicznych.
Mhm. No to chyba dobrze się znacie.
<laughs> Tak, tak.
Jeżeli komuś kupujesz prostownicę, no to raczej wiesz, że ta osoba ją potrzebuje.
Tak. Tak, tak. E, więc to są bardziej takie, takie praktyczne prezenty, więc nie mają takiej wartości sentymentalnej, natomiast praktycznie zawsze są trafione.
Mhm. Czyli nie masz takiego jednego jednego, ale zazwyczaj te, co zostajesz, to są
Nie, chyba nie mam. W sensie pewnie by się jakiś znalazł, ale w tym momencie jakby nie pamiętam. No to, to może znaczyć, że nie jest aż tak ważny, skoro go nie pamiętam.
albo były tak trafione, że ciężko wybrać ten jeden.
Tak, teraz to już jest taka moja rzecz, to już nawet nie pamiętam, że to prezent, tylko o, ta prostownica to jest moja prostownica, nawet nie pamiętam, że ją na święta dostałam.
Może tak, uznajmy tak. Dokładnie. Wiesz co, Julka, tak sobie myślę, że święta to jest też koniec roku, więc w sumie podsumowanie roku. Więc chciałem cię spytać, co, co z tego roku wyciągniesz?
Mhm.
Jakie są jakieś takie największe twoje osiągnięcia albo cele, które udało ci się zrealizować?
Mi w ogóle ostatnie dwa lata trochę się zlały w jeden rok, bo od dwóch lat mieszkam już w domu X i zaczęłam to takie życie influencera na tym wyższym etapie, na tym szybszym tempie.
Szybszym, właśnie to chciałem powiedzieć, szybszym.
Tak, szyb, szybszym tempie, więc mi te dwa lata zlały się totalnie w jedno i jakbyś mnie zapytał, co rok temu w zimę robiłam, to bym powiedziała, że zaczynaliśmy Team X, a to już było dwa lata temu.
Mhm. Mhm.
No ale ten rok minął mi głównie e, muzycznie e, i YouTube'owo, bo zaczęłam prowadzić swój kanał na YouTubie e, i nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby w środę i w niedzielę nie dodać filmu, więc regularność e, tutaj została zachowana przez cały rok. No i płyta, i trasa, i duży koncert na Torwarze, to były też takie duże e, osiągnięcia, chyba największe z tego roku. Też otworzyłam swój sklep w sumie. No dużo tego było.
Oj, kurczę, dużo, dużo.
Dużo tego było w tym roku, ale głównie, głównie bym powiedziała, że muzycznie, że praca nad płytą, później wydanie płyty, później trasa koncertowa, no i w międzyczasie właśnie ten duży koncert na Torwarze, gdzie, gdzie było około siedem tysięcy osób i wyjście na taką scenę, gdzie są zapełnione trybuny, to niezapomniany widok.
No muszę cię spytać, bo jestem bardzo muzyczny właśnie o tą trasę koncertową, bo jednak pierwsza trasa koncertowa to dla każdego artysty bardzo ważny moment, jestem przekonany. No ty wcześniej występowałaś, ale jednak solowa, solowa trasa to jest co innego, bo cała uwaga jest skierowana na ciebie.
Tak, tak.
No i jeżeli coś, cokolwiek źle zrobisz, też wszystko jest na ciebie.
Tak, to prawda. W ogóle powiem Ci, że chyba nie zagrałam jeszcze ani jednego koncertu, na którym bym się nie, nie pomyliła. W sensie za każdym razem jest jakaś y, pomyłka. Albo coś źle zaśpiewam, albo zapomnę jakiegoś kroku tanecznego. Raz mi się nawet zdarzyło, że po- pomyliłam kolejność piosenek.
Mhm.
<laughs> Bo mam setlistę wyłożoną na scenie, ale już Przy którymś koncercie nawet...
Nie spojrzałaś, tylko od razu pyk.
Tak, nie spojrzałam, po prostu wiedziałam, że teraz jest ta piosenka. Na szczęście nie powiedziałam tytułu, tylko po prostu zapowiedziałam ją tak hucznie, że o, że teraz będzie piosenka o spełnianiu marzeń, czy coś tam i nagle poleciała jakaś zupełnie inna. Ja miałam takie, o, dobra, myślałam, że teraz będzie coś innego.
Ale wiesz co, to jest fajne. To jest fajne, bo nawet jak się ktoś pomyli, to widać, że to jest po prostu na żywo show się dzieje, że nawet właśnie możesz zmienić i nawet wybrnąć z tego, mówiąc, że no słuchajcie, wszystko jest na żywo, więc no po prostu...
Tak. Tak, tak. Ale powiem Ci, że nawet yy, chyba nie są takie zauważalne te, te pomyłki, bo ja się staram też to później tak ograć, żeby po prostu to wszystko było spójne. Yy, raz chyba miałam taką dużą pomyłkę, gdzie zaczęłam śpiewać za wcześnie i po prostu taki dźwięk się wydawał takie a i nie usłyszałam na, słu- na słuchawce swojego głosu, bo mam podkład na słuchawce też e, puszczony i zrobiłam takie o!
Aha. Mhm.
I nagle przestałam śpiewać i wtedy mi właśnie widzowie pisali, że o, że chyba tutaj się pomyliłaś. <laughs> więc, więc to była, to była taka pomyłeczka. No ogólnie cała trasa, no niesamowite doświadczenie. To jest y, bardzo też uczące bardzo dużo różnych rzeczy. Cierpliwości przede wszystkim, no bo ja gram koncert o osiemnastej trzydzieści, a tak naprawdę od jedenastej już jestem w klubie.
Dopiero sprawdzałem właśnie, jak to wygląda i słuchajcie, u Julki jest kompletnie inaczej niż na takim koncercie, powiedzmy, ym, dla starszej publiki, że przychodzi się o osiemnastej, otwierają drzwi, tylko właśnie tak jak mówisz, jest od jedenastej, ja nie mogłem w to uwierzyć.
Mhm. Tak, ja o jedenastej mam próbę, o czternastej zaczynają się spotkania z widzami i później o osiemnasta trzydzieści zaczyna się koncert. Zastanawialiśmy się, czy nie robić go później, ale u mnie jest taka właśnie młodsza publika, więc e, też chcieliśmy, żeby o takiej rozsądnej godzinie po prostu byli w domu.
Tak, wrócili do domu.
Tak, no, żeby, żeby rodzice się nie martwili, no bo też wiedzieliśmy, że, że trasa będzie odbywać się w tym okresie jesienno-zimowym, gdzie robi się szybciej ciemno, więc żeby też było właśnie bezpiecznie dla nich, to postawiliśmy właśnie na osiemnastą trzydzieści.
Tak, ciemno. Mhm. A powiedz mi jeszcze o tym pierwszym, pierwszym koncercie solowym. Jak, jak wyglądały twoje emocje przed nim? Bo ja kilka miesięcy temu rozmawiałem z Julią Wieniawą z kolei i ona była tak zestresowana, że chciała odwołać ten koncert, bo bała się dosłownie i krytyki, i komentarzy, które pojawiały się przed koncertem.
Mhm. Mhm.
Nawet ludzie nie wiedzieli, co ona zaprezentuje, a już była krytyka. I ciekaw jestem, czy u ciebie było podobnie.
O Jezu, mój pierwszy koncert y, to była szalona rzecz, <laughs> naprawdę, bo no ja bardzo się stresowałam.
Mhm.
Przede wszystkim stresowałam się, czy pamiętam wszystkie układy, czy właśnie wszystkie, tekst piosenek, czy swoich znam, to też się bardzo stresowałam, tak.
Nawet, nawet. Mhm.
E, ja w ogóle pierwsze dwa koncerty moje były w Warszawie, e, jeden po drugim był w Warszawie i nie zaprosiłam nikogo na ten pierwszy koncert.
Ze znajomych?
Nikogo nie zaprosiłam, bo się tak stresowałam, że się pomylę i że coś będzie nie tak.
Szok.
Bardziej chciałam potraktować to po prostu jako, tako, jako taką naprawdę poważną próbę generalną.
Wow, a to mnie zaskoczyłaś.
<laughs> Tak, tak. I byłam bardzo zestresowana. Nie chciałam właśnie nakładać na siebie tej presji jakby występowania przed bliskimi i pierwszego koncertu, więc wszystkich zaprosiłam na drugi.
E, I, i pierwszy zagrałam po prostu tylko i wyłącznie dla moich widzów. No i on też był szalony, bo on był wyjątkowy, bo w ogóle zmieniliśmy repertuar po pierwszym koncercie, bo tam właśnie były komentarze, były jakieś tak, wyszły różne rzeczy, na które ja po prostu wcześniej nie zwróciłam uwagi i potem po przemyśleniu miałam, okej, dobra, może faktycznie warto by było to i to i to zmienić.
Wyszły różne rzeczy. Mhm. No to jest słuszne.
Tak, i drugi koncert już był troszeczkę inny, więc ten pierwszy był zupełnie wyjątkowy, więc no bardzo dużo emocji i właśnie tego stresu ja prawie zwymiotowałam przed wejściem na scenę, cała się trzęsłam.
<laughs>
Ja w ogóle też wychodzę na scenie pod taką płachtą i przez połowę pierwszej piosenki po prostu siedzę i ona jest taka niby półprzeźroczysta, że ja widzę wszystko, ale mnie pod nią nie widać, więc ja widziałam ty, ty, tych wszystkich ludzi, widziałam takie, mam taki element właśnie na scenie dekoracji, gdzie jest takie świecące serce różowe, widziałam to żarzące się serce, po prostu mi serce biło, ja wyszłam na intro, więc się w ogóle popłakałam pod tą płachtą.
Mhm. Nie widać. Mhm. O.
E, więc bardzo dużo właśnie stresu, bardzo dużo pozytywnych emocji, e, też ogromne zmęczenie, no bo ten pierwszy koncert, tak, e, tak, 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 to było, to było bardzo ciężkie.
Fizyczne. No plus właśnie emocje razem.
No i później właśnie zmierzenie się z tą y, krytyką, ale też bardzo dużo pozytywnych później e, opinii dostałam od moich widzów, że się wszystkim podobało, więc szalony, szalony koncert.
Nie no, podobało się, podobało się. Wszystkie koncerty wyprzedane, rewelacja, ale jeszcze, jeszcze chcę wrócić do tego, e, że nikogo nie zaprosiłaś, nikt się nie obraził. Bo powiem ci, u mnie w towarzystwie jest tak, że jakby ktoś dał koncert i by nie zaprosił, to od razu by było ojej, nie chcesz mnie tam, ojej.
Nie. Tam była różnica chyba tygodnia albo dwóch tygodni między pierwszym a drugim koncertem i ja przed pierwszym już do wszystkich napisałam, że hej, zapraszam cię na koncert, tak, trzydziestego.
Mhm. Uprzedziłaś. Mhm.
E, jakby teraz już gram też pierwszy koncert, ale bardzo się stresuję, więc chciałabym, żebyście przyszli na ten drugi, jakby wszystkich uprzedziłam. Niektórzy w ogóle z moich znajomych byli przekonani właśnie, że zaprosiłam na ten pierwszy koncert. E, i pamiętam Klaudia, Klaudia, <laughs> która mieszka w naszym domu, tam się wyszykowała e, i mówiła, no co, zbieramy się, jedziemy, a właśnie reszta jej powiedziała, ej, ale my dopiero tam za tydzień czy za dwa tygodnie, a ona tak, a, no dobra, ale nie, nie, nie było takiej sytuacji, żeby ktoś się obraził.
Aha. Przyjechali. O. A powiedz mi, skoro w tym roku już tyle osiągnęłaś, no z tego co mówisz, to naprawdę sukcesów jest bardzo dużo. Czy jest już coś takiego, o czym myślisz na przyszły rok? Co możesz nam zdradzić, chociaż tak troszeczkę, jakieś takie plany?
O, już. <laughs> Mam bardzo dużo planów ogólnie. Zaczęłam też myśleć już nad drugą płytą, albo epką, albo jakimiś singlami. Na pewno nie chciałabym zostawiać tej muzyki, bo zaczynając tą przygodę myślałam, że to będzie takie, okej, sprawdzę jak to jest, zobaczymy jak to będzie.
Bo ty ukrywałaś to, że nagrywasz płytę, tak?
Yy, przez długi czas tak, przez długi czas tak, yy, bo tam zaczęłam pracę E, zaczęliśmy rozmowy w sumie w styczniu, a ogłosiłam Boziu jakoś w połowie roku, albo nawet przed połową roku, więc tam pewien czas było to, to ukrywane, e, ale później już było wiadomo, że, że pracuję nad płytą, no bo też ja pokazuję swoje życie codziennie na Instastory, więc siedząc, siedząc codziennie w studiu i nie, nie wychodzi żadna piosenka, a ja po raz kolejny pokazuję, że jestem w studiu, to jakby bardzo ciężko było to jakkolwiek ogrywać, więc już musiałam zdradzić, że robię płytę, no a właśnie w przyszłym roku nie chciałabym rezygnować z tej muzyki, więc muszę coś wymyślić takiego fajnego.
Czy jak to było? Bo tak słyszałem. Trochę ukrywałaś. No. Mhm. Tak. Ciężko to ukryć. Dokładnie.
Mam już jakiś tam zalążek pomysłu, ale to jeszcze nie będę zdradzać.
Dobrze, jeszcze trochę. Ale muzycznie będzie podobnie, czy podobnie?
Tak, tak, podobnie, podobnie. No, co, coś tam, jakieś plany mam. E, też chciałabym e, produkty w swoim sklepie, ale też być może w jakichś sieciówkach, bo, bo w tym roku nie miałam żadnych swoich produktów.
Mhm.
No teraz kalendarz adwentowy był e, tylko w Rossmannie, ale nie było właśnie żadnych spożywczych, ani niczego takiego. Jakoś nie czułam się tak dużą influencerką, żeby posiadać swój solowy produkt, bo zawsze robiliśmy z teamem.
Tak.
To wtedy czułam to wsparcie grupy, a jakoś w tym roku nie miałam takiej pewności siebie, żeby wyjść z kimś z do kogoś z propozycją.
Nie miałam, czyli już ma.
<laughs> No te, teraz już tak, trochę ta trasa mnie też do tego przekonała, wiesz, że my zaplanowaliśmy siedem koncertów, dodatkowo trzeba było trzy dorzucić, bo po prostu tak szybko się rozeszła. E, I ten rok utwierdził mnie w przekonaniu, że okej, to już jest dużo, to co teraz masz.
No ja powiem Ci, Julka, szczerze, że ja byłem na evencie, na którym Ty również występowałaś i ja pierwszy raz od lat widziałem coś takiego, żeby głównie fanki, ale i fani, którzy byli na miejscu, aż tak reagowali na kogoś. Ja naprawdę byłem w szoku. Ja przyszedłem tam prywatnie na ten event i widziałem przed, to była restauracja, mogę powiedzieć, i przed tą restauracją po prostu ci wszyscy fani zebrani, oni tylko patrzyli, z której strony Ty będziesz szła ulicą.
Mhm.
Ktoś nawet podobny do ciebie szedł, to już biegło i w ogóle wiesz, już był krzyk i ja tak, Boże, naprawdę, że to się dzieje, że naprawdę ty masz aż tak zaangażowanych fanów.
Tak. Tak, tak. Bo wiesz, ja cały właśnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy jakby żyłam w przekonaniu, że to jest siła grupy, że my po prostu wszyscy razem mamy taką siłę i jak zaczęłam dwa tysiące dwudziesty drugi już z myślą, że okej, chcę bardziej solowo podziałać w tym roku, to nie spodziewałam się, że ci wszyscy widzowie jakby będą też dla mnie, że nie tylko dla grupy, ale dla mnie, że ja będę tą jednostką.
Mhm. No ale piękne zaskoczenie, piękne.
No i właśnie trochę, trochę ta trasa mnie to przekonała, też sprzedaż płyty, która cały czas musi być y, tłoczona, bo po prostu nie ma przerwy, kiedy ludzie by przestali tą płytę kupować. To był dla mnie ogromny szok, bardzo pozytywny szok i dlatego właśnie myślę, że Mam więcej pewności siebie w tworzeniu rzeczy w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Pięknie to powiedziałaś, więc ja Ci życzę jak najwięcej sukcesów, ale muszę jeszcze na chwilkę poruszyć temat tańca, ponieważ ja, słuchaj, bardzo długo tańczyłem, nieprofesjonalnie, ale powiedzmy półprofesjonalnie i mnie bardzo ciekawi Twój taniec, bo to on jest bardzo złożony na scenie.
Mhm.
Ty mi przypominasz, tak szczerze, taką młodą Britney.
<laughs> Ojejku.
Serio, serio, a ja to wszyscy chyba wiedzą, rzadko coś takiego mówię i oglądając twoje występy miałem coś takiego, że, tylko to jest wielki komplement z mojej strony, żeby była jasność.
Tak, wiem, dziękuję, dziękuję bardzo.
I y, patrząc na nawet, nawet na twoje układy, ja się zastanawiałem, czy ty się trochę ją, nią inspirujesz, czy nie, czy są inne artystki.
Nie, no bo jeśli chodzi o, o taniec, to ja się nie inspiruję nikim, bo w sferze muzyki faktycznie gdzieś tam szukam sobie inspiracji, żeby przekazać właśnie między innymi producentom, jaki efekt chcę osiągnąć. A w tańcu ja to robię od dziecka. Ja znam przede wszystkim wszystkie pojęcia, że na przykład okej, mamy wolną piosenkę, to ja bym chciała trochę jazzową, połączone z modernem, dużo zejść na dół, może jakieś akrobacje, wiesz, machowe, jakby znam te pojęcia, więc łatwo mi jest przekazać, co ja tak naprawdę bym chciała.
Mhm. Tak.
No i też to doświadczenie, które ja mam z tańcem, no tak naprawdę już będzie zaraz paronastoletnie to doświadczenie, to ja po prostu od razu mam obrazy w głowie, jak chcę, żeby to wyglądało, jak chcę, żeby wyglądał ten układ, żeby był bardziej skoczny, bardziej spokojny.
Mhm.
E, więc jeśli chodzi o taniec, to nie, mam też świetną choreografkę, e, choreografkę. E, super naprawdę e, kobieta, bardzo utalentowana, więc jakby ona też zrozumiałyśmy się i po prostu jak ja jej mówię, okej, chcę, żeby to wyglądało tak, tak i tak, to ona robi to w stu procentach dokładnie tak, jakbym chciała. E, więc jeśli chodzi o taniec, to, to nie ma tam e, jakichś inspiracji.
Inspiracji.
Mm, może tylko troszeczkę Jennifer Lopez, e, no bo ona jest, jak oglądałam jej występ, ten, który miała z Shakirą, tak, na Super Bowl, no to, to bo, bo ja oglądałam dokument o tym, jak ona to tworzyła.
Uuu. Na Super Bowl. Ja też, no oczywiście.
To właśnie to jest coś, co mam z tyłu głowy i co mi przyświeca, że właśnie, że chciałabym się zaangażować tak bardzo w to, bo ona tam była na każdej próbie, jakby przekazywała tą swoją wizję.
Tak, tak. Nawet gdy nie była potrzebna, na przykład sami tancerze byli, to ona po- przychodziła i patrzyła.
Tak, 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 to właśnie to mnie inspiruje do tego, jak uczestniczyć w tym procesie i jak bardzo mogę posunąć się do tego, żeby dawać jeszcze więcej od siebie.
A nie myślałaś o takim dokumencie? Tak teraz pomyślałem.
Ja trochę takie mini wersje tego robiłam na swój kanał, jak przygotowywałam się do właśnie do show na, na Torwarze i, i z moją trasą koncertową, to są takie dokumenty, wiadomo, nie też na taką e, skalę, e, jak to taki wielki Netflixowy dokument, e, ale takie minimalne wersje tego pojawiły się właśnie u mnie.
Tak, tak. Mhm.
Julka, stwierdziłem, że zrobimy coś dla tych wszystkich, którzy nas dzisiaj oglądają, a że są święta, to namalujemy razem bombeczki.
Super, dziękuję.
Co? I od razu wam powiem, że te bombeczki będzie można wygrać. Jedna bombeczka będzie do wygrania u mnie na y, profilu, na Instagramie Patryczon, a drugą wystawimy razem na WOŚP.
Super.
Świetnie, więc my zaczynamy. Którą wybierasz?
Ja tą matową bym sobie wzięła, no.
Matową? Dobrze, to tobie zostawię matowe, a ja wezmę te błyszczące.
Ja w ogóle muszę powiedzieć, że ja nie mam w ogóle talentu do takich rzeczy, więc proszę się nie spodziewać, <laughs> proszę się nie spodziewać, że to będzie jakieś wyjątkowe.
Oj dobra, każdy tak mówi.
Bo ja nie umiem właśnie malować jakichś takich gwiazdeczek i w ogóle. Serio.
Janek, reklama.
Znowu się reklamy włączyły. O Jezu.
Serduszko nawet
O, jakie słodkie.
Jesteś Patryczon po szkole plastycznej?
Nie, ale jak byłem dzieckiem, to ja byłem dobry.
Ja właśnie byłam totalnie żenująca.
A to ciekawe, wiesz? Szczególnie, że wiesz, że, że tańczysz i w ogóle ruchowo, ekspresyjnie.
No właśnie bardziej tak ruchowo, bym powiedziała, kreatywnie, tak, ale rysowanie to nigdy nie była moja dobra strona.
Ty to nagrywasz?
Mhm.
To dobrze, bo w sumie my rozmawiamy, <laughs> więc fajnie.
No gadajcie, gadajcie, tak.
No. A y, teatralnie na przykład, ty brałaś udział w jakichś zajęciach teatralnych?
Tak, tak. Ja w ogóle byłam dzieckiem, który uczestniczył w bardzo dużej ilości zajęć pozalekcyjnych. Chodziłam w ogóle do szkoły muzycznej też. Grałam na skrzypcach. Przestałam.
Mhm, ale to ciężkie, na skrzypcach to ciężkie.
<laughs> Tak. No to jest akurat ciężki instrument. Przestałam, bo się właśnie otworzyła szkoła tańca u mnie i chyba właśnie rodzice zdecydowali, że już trochę sobie uuu, za dużo biorę na, na głowę i że może powinnam troszkę ograniczyć ilość tych rzeczy, a no jednak taniec zawsze był mi bliższy, więc, więc postawiłam wtedy na taniec.
To u ciebie było tak, że to rodzice musieli cię stopować? Bo wiesz, że zazwyczaj to jest na odwrót, że to rodzice tak, może zapiszesz jeszcze na to, albo spróbujesz tego.
Tak. Nie, to, to u mnie było tak, że ja bardzo dużo chciałam próbować rzeczy, właśnie szukać jakiejś takiej swojej pasji. I, i no i w końcu stanęło na tańcu w sumie, bo tam jeszcze, ale też na tańcu to tam było tyle w ogóle szukania takiego idealnego stylu tańca, bo ja i na balet, i na jazz, i potem hip-hop, i potem hip-hop w formacji, więc strasznie dużo tego tam było ogólnie.
A ty jeździłaś normalnie na turnieje?
Tak.
Jeździłaś? O, bo tego nie wiedziałem.
Jeździłam, no. Jeździłam na turnieje w formacji, w duetach i solo też mi się zdarzyło. E, kiedyś...
Zdarzyło. <laughs>
<laughs> Zdarzyło mi się. Kiedyś nawet właśnie, mm, bo jeździliśmy na mistrzostwa też.
Mhm.
Udało nam się dostać na Mistrzostwa Europy. To to był, był taki duży, pamiętam, duże osiągnięcie dla nas. Mając to doświadczenie ze świata tanecznego, wiem, że tam dokładnie tak samo to wszystko wyglądało, więc to, to nie jest jakaś rewolucja, że ludzie się kłócą.
Wiesz co, powiem ci szczerze, teraz bardzo mnie zaskoczyłaś, bo w ogóle nie sądziłem, że coś takiego powiesz. Bardzo mało osób, a no, poznałem trochę osób, e, nie mówi o tym, że to, ten świat w ogóle taki jest, influencerów.
Jest, jest, no ale każdy taki jest. Ja nawet, słuchaj, kiedyś chciałam otworzyć y, hodowlę psów.
Mhm.
Myślałam o tym, żeby założyć swoją hodowlę, bo ja bardzo lubię psiaczki.
Chcesz jakiś inny?
Tak, czarny bym chciała.
Czarny.
Bardzo lubię psiaczki, bardzo lubię spędzać z nimi czas i pomyślałam, że może moja hodowla to byłby jakiś taki fajny pomysł i rozmawialiśmy właśnie z panią, która prowadzi hodowlę, żeby nas jakoś tam wtajemniczyła, powiedziała, jak to działa, no to mówi, że jak jeździ się na zawody z psami, to tam jest dokładnie tak samo, że ludzie potrafią psu obciąć sierść, żeby nie, wyg- nie wygrał.
Aha. Podejść i obciąć?
Obcemu, tak!
Nie.
No to, to każdy świat tak wygląda. Wszędzie, gdzie jest właśnie ta rywalizacja, gdzie jest ta ambicja, e, zwłaszcza jak są jakieś konkursy, no bo w świecie influencerów to nie ma na przykład konkursów, no ale gdzieś tam jest, kto będzie miał większe zasięgi, komu lepiej pójdzie film.
Słuchaj, to jest jeden, jeden wielki konkurs, bym powiedział.
No tak.
Wysyłanie statystyk i tak dalej do agencji.
Tak, dokładnie.
No wiemy, jak to działa, więc to jest jeden wielki konkurs.
Dokładnie tak. No i każdy świat tak działa, nie? Jakby jesteśmy ludźmi, więc tak to są takie nasze jakieś naturalne chyba instynkty. Wiadomo, że chcemy być po prostu dobrymi ludźmi, a niektórzy w tym świecie nie są, no ale to myślę, że w każdym środowisku ktoś taki się znajdzie.
W sumie tak, ale wiesz co, Julka, mamy święta, więc teraz zostawmy ten temat.
Ja już skończyłam swoją.
No ja w sumie też i zobacz, nawet do siebie pasują.
Z serduszkami.
Tak, będzie słodko, więc tak jak powiedziałem, jedna bombka będzie do wygrania u mnie na profilu na Instagramie Patryczon, a drugą wystawiamy na WOŚP i ta druga będzie specjalna, bo będzie miała jeszcze dołączoną kartkę noworoczną z życzeniami noworocznymi, które wymyśli Julia i napisze Julia.
Tak, dokładnie.
I jeszcze stwierdziłem, że dorzucimy zdjęcie takie zrobione y, analogiem, żeby było y, pięknie z bombeczkami na pamiątkę.
Superancko.
Julia, ja jeszcze na koniec chciałem Ci coś powiedzieć, bo ja widziałem inną rozmowę z Tobą i bardzo mnie poruszył taki fajny cytat, który powiedziałaś. Było pytanie o Twoich właśnie fanów, Twoich młodszych odbiorców, jak Ty ich traktujesz. I jeżeli dobrze pamiętam, Ty wtedy powiedziałaś, że Ty chcesz, żeby Twoi młodzi odbiorcy mieli później, jak wspominają z dzieciństwa, taką osobę, że była taka fajna Julka.
Mhm. Mhm.
Mnie to tak ruszyło za serce, że stwierdziłem, że dosłownie no muszę Cię poznać i że chcę z Tobą przeprowadzić rozmowę.
O Jezu. No, no tak jest, bo ja już jestem e, też z tego pokolenia, gdzie jak ja się wychowywałam, to byli youtuberzy. Ja nigdy nie byłam tak zafascynowana mocno, ale wiem, jak to jest dorastać z nimi i teraz mam dwadzieścia dwa lata i mam te wspomnienia, jak byłam tam czternasto-piętnastoletnią Julką, a co dopiero e, gdzie te dzieci na przykład mają teraz po dziesięć lat, to będą po prostu połowę życia ze mną spędzą, więc tak bardzo odpowiedzialnie podchodzę do treści, które tworzę, żeby, żeby one mogły ze mną dorastać i, i żeby właśnie za te dziesięć lat na przykład powiedziały: No a ja miałam taką Julkę, pewnie kojarzycie, byłam żugajką.
Tak.
Boże, jaki to był super czas. W ogóle...
O Jezu, ale naprawdę to jest fajne, bo wiesz co, niestety, ale czasami jeżeli ktoś ma młodszych obserwatorów, młodszych fanów, to traktowani oni są tak, nie chcę powiedzieć gorzej, ale że to nie jest aż tak ważne, że po prostu wszystko na przykład się spodoba i że wszystko jest super. A ty bardzo odpowiedzialnie podchodzisz do tych osób.
Tak, tak.
Ty czujesz trochę taką presję, że jesteś za nich odpowiedzialna?
Tak, tak. No ja staram się też sama sobie przyswajać, że nie jestem od wychowywania, bo do, do, co do tego miałam taką największą presję, że, że kurczę, że może powinnam więcej takich pouczających treści, żeby jeszcze więcej e, tego robić i koniec końców właśnie bliskie osoby przypomniały mi, słuchaj Julka, ty tu jesteś od rozrywki, ty masz zabawiać te dzieci, one mają po prostu wrócić ze szkoły, obejrzeć twój filmik i się uśmiechnąć, to jest twoje zadanie, ty nie masz ich wychowywać.
Tak, tak. Mhm, tak.
E, I to mi, pamiętam, tak dużo zdjęło z głowy, że okej, dobra, ja nie jestem ich mamą taką prawdziwą, oni mają rodziców, o, ktoś się nimi opiekuje, ja jestem właśnie po to, żeby wywoływać uśmiech.
Pięknie powiedziałaś i jeżeli ty tak dbasz o swoich fanów, to powiedz, jak można zadbać o ciebie i czego ci życzyć w przyszłym roku?
Ojejku, um, na pewno y, spokoju. Bardzo bym chciała e, spokoju takiego w głowie.
Przy tych wszystkich ambitnych planach?
Tak, tak. No właśnie chodzi o to, żeby realizować te wszystkie plany, żeby spełniać się, mieć te ambicje, ale przy tym wszystkim mieć ten taki spokój w głowie, mniej stresów, mniej tego napięcia.
Mhm.
To by mi się na pewno przydało i bardzo bym chciała w końcu <laughs> znaleźć dom. Po prostu, żeby się wyprowadzić już z domu X, bo teraz tam mieszka bardzo dużo ludzi, jest bardzo duży chaos i już od chyba pół roku próbuję się wyprowadzić, ale po prostu mam bardzo ciężko.
Mm. Ciężko jest. To ja z doświadczenia wiem, że jest ciężko.
Tak, więc y, tego można mi życzyć. To jest taki mój największy cel w przyszłym roku, żeby się w końcu wyprowadzić.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tego ci życzyć. Julia, bardzo ci dziękuję, że zgodziłaś się wziąć udział w pierwszym specjalnym, świątecznym odcinku.
Dziękuję. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo miło się rozmawiało.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. I te uśmiechy na koniec, kocham to.
Tak.
Cięcie?
<laughs> Super.
Cięcie.